Tu jest osobnik. Aha, nie, tu się gdzie szperacz.
Dobra, teraz, teraz będziemy wrzucać montaż wałka rozrządu, silnik Zetor czterdzieści jedenaście, czyli pierwsza czterdziestka czeska. Szklanki już mamy zamontowane. Teraz będziemy wkładać wałek rozrządu. Wałek rozrządu już jest posmarowany olejem. Czopy drążone w bloku też. I pomalutku będziemy go tutaj wkładać. O, tak, przeskakuje. O. O. I tutaj skrzywki wchodzą w grę. Teraz ten, o, cyk. No i się okaże, że Mietek skrzywił wałek, nie? Nie wchodzi.
A, podczas mycia skrzywił, nie?
No. O, wałeczek pięknie siadł. Do końca wszedł. No, wałek, wałek jest w stanie bardzo dobrym ogólnie. Luzów nie wykazuje, praktycznie niewyczuwalne są luzy. Także cieszy nas to bardzo, bo nie będzie trzeba płakać nad ciśnieniem oleju, że to będzie uciekać. No. I mamy wałek rozrządu zamontowany. Teraz będziemy go blokować.
Tu przy okazji.
O, przy okazji wałek pompy wtryskowej sprężarki. Blokować pierścień ustalający. To jest takie o coś, żeby nam troszkę go przemyjemy jeszcze, bo coś tutaj widzę mi się nie domyło. O. O, nie pozwala, żeby wałek się cofnął. Tak. No, jego jakby nie dał, nie? Czy tak, czy, czy tak, to one symetrycznie są otwory, także tutaj problemu z tym nie ma. Teraz damy śrubeczki. O.
Zdróweczko, Misiu.
Tu masz było o, tu otwarte, a nie.
Aha. No.
Tu zostało.
O. No i pomalutko zbliżamy się do montażu wału. Już mamy otwory przedmuchane, przeolejone, bo one są, łączą się tutaj. Drążone jest z wałka rozrządu. Idzie najpierw na czopy główne ciśnienie, później idzie na wałek rozrządu i na głowicę. O, mamy. Tutaj się dokręca na czucie. Jak ktoś nie może, to około sześćdziesiąt niutonometrów.